All I wanna do is entertain you. All I wanna do is entertain you.
Hej, hej, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj się witamy z parku. Pojechaliśmy dzisiaj pierwszy raz na spacer z obydwojgiem naszych kochanych psich dzieci. I to jest taki pierwszy wypad do parku z Figą. Właśnie tak wspominaliśmy wczoraj z Michałem, jak wyglądało pierwsze wyjście do parku z Edim, ale on był chyba wtedy dużo młodszy.
Nie wiem, ale było straszne.
Tak, skakał, <laughs> skakał na wszystkich, chodził w każdą stronę.
Zmęczyłem się.
Natomiast no Figa już trochę, um, no już ma swój wiek.
I ogarnie.
I ogarnia. O, siusiu ładnie zrobiłam. <laughs> I ładnie idzie, a trochę się bałam, bo ona nie jest jakaś taka skora do e, dłuższych spacerków i przeważnie tak jest, jak wyjdziemy z nią na spacer, to szybko, szybko, wiecie, zrobi co ma zrobić i nie lubi jakoś tak za bardzo spacerować. A tu proszę, dzielnie sobie idzie, po prostu pierwsza, ciągnie nas za sobą i piszczy, jak zwalniamy. Więc super. Figuś!
Złapała trop.
<laughs> Tak, w ogóle dzisiaj, słuchajcie, jest przepiękna pogoda, piękne słoneczko, więc też stwierdziliśmy, że czas najwyższy po prostu ruszyć dupki i e, pojechać do parku, pospacerować, dotlenić się, trochę też zmarznąć, bo mimo tego, że jest ładna pogoda, to no jest dalej tak, tak, dalej jest zimowo, <laughs> słuchajcie.
cztery czy pięć stopni.
No ale nic, zaklinamy tą zimę, przywołujemy wiosnę, idziemy sobie pospacerować. Tak właśnie patrzymy, jesteśmy w ogóle w Parku Śląskim w Chorzowie, że tutaj jakieś takie roboty, remonty.
Remont. Patrz, coś się dzieje.
Tak, coś się tutaj dzieje.
A, bez kopania.
Figula cały czas pierwsza na czele. Więc idziemy spacerować, a potem może sobie może zrobimy jakąś przerwę na kawę. Co ty o tym myślisz?
No, zobaczymy, jak będzie miejsce.
Bo ja myślę, że my trochę zmarzniemy, albo na jakąś dobrą...
I czy będą czyści.
No, damy radę. W sumie ja też nie wiem, czemu ja sobie ubrałam kożuszek taki jasny na takie wyjścia. Chodź, Figulku, chodź, idziemy dalej.
Tu, obydwoje.
Dobra, słuchajcie, bo zaraz się tu poplątamy. <laughs> Także idziemy czerpać z tej pięknej pogody.
Z winią.
Z czym?
Z winią. Idzie piesek.
Aha, ja mówię, że mówisz do mnie coś, że mam z czymś zrobić. <laughs>
Space. All I wanna do is make you smile. All I wanna do is make you smile. Never mind, I'm on my face. My bad luck is someone's gain.
I jak tam spacerek?
Elegancko.
Fajnie, nie? Powiem wam, że jestem mega z niej dumna, no tak ładnie tupta. <laughs> Tuptuś mój mały. Nie, figulku? Pochwal się, jaki ty jesteś spacerowicz. My możemy spokojnie jechać na urlop i ty będziesz ładnie spacerować z nami. A teraz...
Chyba że zobaczę innego pieska.
Tak, ale jak zobaczy innego pieska, to jest normalne. Ładna pogoda, trochę chmurek, ale też słoneczko przebija. I my idziemy na kawkę, bo trochę zmarzliśmy. <laughs> Dobra, słuchajcie, jesteśmy w knajpce Zielona Dolina, tak to się nazywa?
Zielona Dolina.
Tak, tu są też pizze i często tu byliśmy na pizzę. <laughs> Piesełki zasypiają. Eduś, tobie by się kawka przydała chyba, co?
No.
Mieliśmy wypić kawkę, ale skusiliśmy się, ponieważ tutaj są e, takie przepyszne czekolady na gorąco. Zobaczcie, klasyczna jakaś e, gorzka, biała nawet. Nigdy nie piłam białej czekolady na gorąco, a ty?
Też
Pomarańcza, cynamon i ja właśnie sobie wzięłam tą z pomarańczą i z cynamonem, z orzechami, a Michał klasycznie.
Klasiko.
Klasiko. I zobaczcie, co tutaj mamy jeszcze. Tiramisu, ostatnie dorwałam. I taki naprawdę wielki kawałek ciasta czekoladowego z wiśniami. I powiem wam, po czternaście złotych takie deserki, więc naprawdę niedrogo. Czekolada też po czternaście złotych, więc spoko.
Bardzo spoko. Na dzisiejszy czas.
Jak przyszłam, Michał zobaczył te ciastka i wow! <laughs> Taka radość.
Patrz.
Zasnęła? No. <laughs> Ale naprawdę tak dzielnie, ładnie chodziła. Zobaczcie, jest taka piękna pogoda. Gdzieś tam się przebija już niebieskie niebo, więc naprawdę super się było tak pospacerować, troszeczkę zmęczyć. Ekstra. Michał mówi, że czeka na czekolady, a ja już się nie mogę doczekać i degustuję tiramisu, bo tiramisu to chyba tak poza sernikiem mój ulubiony deser, więc jestem bardzo tego ciekawa, jak to smakuje, bo wygląda, zobaczcie, obłędnie. W ogóle w takich słoiczkach zawsze ładnie wyglądają tiramisu, prawda? Hmm, dobre, ale taki bardzo gęsty jest ten krem na tiramisu. Ja jednak wolę coś takiego bardziej delikatnego, puchatego, ale naprawdę dobry. Dobra, jeszcze testuję czekoladowe ciasto z wiśnią. Od razu damy wam recenzję, bo pizze tu mają przepyszne, więc polecamy. Więc zaraz zobaczymy, czy desery tak samo polecamy, bo kawałki olbrzymie, ale wiecie, czasem jest tak, że jest duży kawałek, ale wcale nie jest jakieś mega dobre to ciasto. Ale dobra. Mm. Mhm. To jest pycha. Czekoladowe ciasto wygrywa. Nie wiem, czy gdzieś tu już brudna nie jestem, ale przepyszne. Idealne. Do gorącej czekolady będzie tym bardziej idealne. Dzisiaj na czekoladowo. Pospacerowaliśmy, więc można trochę kalorii uzupełnić.
Uzupełnić.
Dokładnie. Ale obydwa bardzo dobre. Tiramisu dobre, ale jakby nie do końca mój klimat, ale czekoladowe przepyszne.
I am only one moment away From totally floating away. I wonder if any one of you will wonder where I ever.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you.
Kochani, witajcie w poniedziałek. Mamy dzisiaj bardzo wczesną porę. Jest chyba szósta dwadzieścia i ja rozpoczynam ten dzień naprawdę wcześnie. I powiem Wam, że ostatnio każdy poranek rozpoczynam od takiej szklanki zakwasu buraczanego. Staram się pić codziennie na czczo. Wiadomo, że zdarza się, że czasem się po prostu zapomni, ale nim zrobię kawę, właśnie naleję sobie taką szklankę zakwasu i piję. Powiem Wam, że y, uwielbiam buraki, więc dla mnie to nie jest absolutnie żadna męczarnia wypić y, poranną taką szklankę zakwasu. Zobaczcie, to jest już mój drugi słoik takiego zakwasu. Ja ten zakwas kupuję u takiego lokalnego gospodarza, nie robię sama. Dwa razy próbowałam zrobić swój zakwas i za każdym razem mi spleśniał, więc stwierdziłam, że nie mam ręki do takich rzeczy, więc kupuję, a jest po prostu przepyszny i no tak jak mówię, ja uwielbiam buraki w każdej postaci, buraczki, ćwikły, barszcz, yy, czy jakaś sałatka z buraczkami, po prostu kocham buraki i ja bym mogła, myślę, taki słoik wypić na raz. Naprawdę, dla mnie to jest jak jakiś rewelacyjny soczek. Więc przed kawą, mimo że kawę też już tutaj mam, bo oczywiście kawa z rana też musi być, no to mamy właśnie taką szklankę zakwasu. I słuchajcie, jeżeli chodzi o picie takiego zakwasu, wiadomo, że ogólnie jakieś zakwasy, kiszonki, tego typu rzeczy dobrze wpływają na nasze jelita, więc na nasz układ pokarmowy. Natomiast taki zakwas buraczany ma bardzo dużo witaminy C. I z tego, co wyczytałam, nawet taki zakwas, czy taki przetworzony burak ma dwa razy więcej witaminy C niż przed takim przetworzeniem, czyli jako taki surowy burak. Ma też dużo wapnia, potasu, magnezu, więc wiadomo, że i zawsze się o tym mówiło, że jeżeli chodzi o e, suplementowanie diety buraczanej, no to wspomaga to bardzo naszą krew, więc jeżeli macie jakieś problemy i wasze wyniki krwi nie są jakieś rewelacyjne, to też takie wspomaganie jakiegoś leczenia farmakologicznego, opicie produktów z buraka na pewno Wam też pomoże. No przede wszystkim też w związku z tym, że jest dużo witaminy C, bardzo poprawia naszą odporność. A wiecie, jest wiosna, Wiatr wieje na przykład dzisiaj, tu nas zawieje, tam nas gdzieś zawieje. Jednego dnia jest siedemnaście stopni, drugiego są trzy stopnie, więc za jakiekolwiek przeziębienia nie jest trudno, więc zawsze można się wspomóc właśnie jakimś takim zakwasem, jeżeli chodzi o naszą odporność. Więc tak, kochani, zaczynamy ten poniedziałek. Ja dzisiaj jadę do pracy, więc musiałam właśnie wcześniej wstać, ogarnąć się. A jakoś tak powiem Wam, że też ostatnio się tak zmobilizowałam do tego, żeby wcześniej kłaść się spać. Ogólnie postanowiłam bardziej zadbać o siebie pod kątem takich swoich sił witalnych, czyli więcej snu, więcej spokoju. Czekam już z niecierpliwością na taką ładną pogodę, żebyśmy mogli częściej chodzić na takie spacery jak w niedzielę. Michał sam mówił, że ale super, żeby już było więcej takich dni, że pojechałby w góry, już wiecie, czujemy też taką energię, planujemy też może jakiś weekend z pieskami, może do, w góry pojedziemy, może do Zakopanego. Zobaczymy, ale jakoś tak powiem Wam, że od razu mi jest e, tak lepiej i jakoś taką czuję energię. Na pewno nie tylko dlatego, że piję zakwas buraczany, ale właśnie przez tą aurę i tą taką nadzieję, że za chwilę będzie już wiosna, będzie słońce, będzie ciepło. O, super! Więc kochani, lecimy z tym poniedziałkiem. Cheers! Kochani, ja się zbieram już do pracy, ale tak na szybko chciałam Wam jeszcze pokazać, co mam dzisiaj na sobie, bo tak sobie pomyślałam, że właśnie to jest taki mój standardowy outfit do pracy. Jest e, wygodnie, jest ciepło, ponieważ ta pogoda jeszcze jest taka właśnie e, zimowa, mimo że już prawie mamy wiosnę. E, no a jednak jakby nie było, to też jest taki outfit do biura, do tego też możemy dobrać sobie różne buty i jakby te buty też stworzą nam e, jakby charakter bardziej tego outfitu. Ja do tego outfitu przeważnie noszę martensy, które są ostatnio moimi ulubionymi butami. I teraz tak, mam na sobie te leginsy czarne z Chiary, które kocham, uwielbiam, mam dwie pary. Teraz też są granatowe na stronie, więc też sobie zobaczcie. I do tego właśnie pasują wszystkie buty. Aktualnie mam kapcie <laughs> z Kuboty z Biedronki, ale wiadomo, że w takich kubotkach do pracy nie pojadę. No i ten moherowy sweter. I powiem Wam, że to jest taki wygodny, fajny outfit, dlatego że te leginsy, przez to, że one mają taki połysk, no to one nie wyglądają, wiecie, na takie typowe bawełniane, sportowe leginsy. E, tylko nadają się również właśnie do swetrów, e, żebyście miały taki bardziej outfit oficjalny, czy tam biurowy, do tego jakieś botki czy szpileczka też będzie fajnie wyglądać. Też czasem ubieram je do marynarki, mam taką dłuższą marynarkę z H and M i to też fajnie wygląda. No i ten mój ukochany sweter z moheru. Ostatnio Wam mówiłam, że prałam te swetry i suszyłam je właśnie tak rozłożone na suszarce, tej takiej zwykłej suszarce na pranie. I jedna z Was wysłała mi, że istnieje coś takiego jak suszarka do swetrów. I muszę to, słuchajcie, upolować, bo to jest bardzo fajna rzecz. To jest takie malutkie, no to wiecie, zmieści się jeden sweter, mały, można to poskładać, gdzieś schować, to nie jest jakaś wielka suszarka. I to jest jakby, wiecie, taka kołyska, na której rozkładacie sobie sweter. To jest całe z siateczki, więc wiecie, jest przewiew powietrza, ten sweter susząc się oddycha, nic tam się nam nie, nie wydarzy, nie podzieje. No i w ogóle super <laughs> opcja w ogóle, żeby, żeby sobie suszyć swetry właśnie takie moherowe, czy które wymagają suszenia na leżąco, nie na wisząco.
No, także ja jestem bardzo zadowolona, że, że tak powiem, zakupiłam swetry moherowe. No nie są najtańsze, ale to też wiecie, nie jest jakaś taka mega droga cena. I teraz tak, ten w paski, no niestety on już chyba nie wróci nigdy. Może w przyszłym roku na stronę H and M-u, więc jeżeli polujecie, to myślę, że prędzej polujcie na Vinted. Natomiast są inne moherowe swetry na stronie H and M-u. Ten mój różowy, który też mam z takimi długimi rękawami, on jest cały czas dostępny. Jest różowy, jest czerwony, jest taki ładny beżowy kolor i co jakiś czas coś tam się pojawia właśnie z dodatkiem moheru, więc naprawdę fajny i powiem Wam, że jeżeli bardzo się boicie tego, że on będzie Was, nie wiem, tam gryzł, kłuł albo coś, to ja <laughs> słuchajcie, dzisiaj poza biustonoszem nie mam nic pod spodem. I to nie jest takie, wiecie, kłucie, które powoduje dyskomfort jak dla mnie, tylko on jest taki kłująco grzejący. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. No myślę, że tak. Dobra, jeszcze tak na szybko, bo tak mówię, zaraz się rozgadam, a <laughs> trzeba jechać do pracy. Zobaczcie, nałożyłam sobie dzisiaj na usta taką dosyć ciemną pomadkę i to jest ta pomadka z Maybelline Ink Crayon w formie takiego, w formie takiej kredki. E, też Wam ostatnio pokazywałam we vlogu, to z tych moich ostatnich zakupów. <clears throat> Sorry, ale jakaś chrypa mnie łapie. Z ostatnich zakupów z Rossmanna i powiem Wam szczerze, że jak wiecie, próbowałam sobie ją na ręce w sklepie, to myślałam, że to będzie taki bardziej e, zimno-różowy nudziak, a tu nam się zrobił taki jesienny makijaż, dosyć ciemna jest ta pomadka. Ona daje efekt takiego matu i powiem Wam szczerze, że myślę, że w ciągu dnia albo będę musiała sobie nawilżyć usta, że tak powiem, pomadką bezbarwną, bo czuję taki delikatny dyskomfort takich jakby wysuszonych ust, natomiast ona ogólnie bardzo ładnie wygląda, więc yy, i u tych z Was, które nie mają takich problemów z suchymi ustami, bo ja po prostu musiałabym non-stop, non-stop gdzieś tam te usta balsamować, mimo że i tak już jest lepiej używając te wszystkie maseczki do ust na noc i balsamując, no to gdzieś te moje usta jednak nie są takimi ustami, które, no wiecie, wyglądają zawsze dobrze, tylko właśnie muszę je mocno nawilżać. I to jest, słuchajcie, kolor dwadzieścia pięć, więc naprawdę bardzo ładny kolor. Ja wiem, czy jesienny, tak żartuję, bo taki, taki wiecie, ciemne te usta, ja tak nie maluję ust na co dzień do pracy, więc tak trochę inaczej. Ale bardzo ładny kolor, mimo tego, że on jest taki zimny, delikatnie, wydaje mi się, że wpadający w taką, taki fioletowy róż, to nie, wy, nie wyrzuca zębów, bardzo ładnie wygląda. W ogóle super jest to, bo aplikacja jest bardzo fajna, zobaczcie, to jest taka kredka e, zakończona mm, tak jakby na ostro, więc nie potrzeba do tego konturówki, a w momencie, kiedy ten kolor jest właśnie taki ciemniejszy, no to wiadomo, że to nie jest tak łatwo sobie namalować równo, żeby gdzieś tam nie wyjechać, żeby to wszystko dobrze wyglądało. Więc bardzo fajne, zobaczymy, jak ona w ciągu dnia będzie się trzymać, bo powiem Wam, że w ostatnim vlogu Wam pokazywałam tą pomadkę z L'Oreala.
E, tą taką czerwoną, co na randkę szliśmy z Michałem i powiem Wam, że naprawdę dobrze się trzymała. Byłam bardzo zaskoczona, bo jak wiecie, tam widzieliście, jedliśmy i makaron, i potem deser był, i, i co, i no i wino wiadomo, że się piło i tak dalej. Jakby nie oszczędzałam się jakoś za specjalnie z tymi ustami, nie zależało mi na tym, żeby, wiecie, gdzieś tam uważać, no bo wiedziałam, że jakby zaraz jedziemy do domu i no i nigdzie nie idziemy do ludzi, więc spoko. No i jak przyszłam do domu, to powiem Wam, że byłam bardzo, bardzo mile zaskoczona, jak na pomadkę z L'Oreala, w którą w ogóle nie wierzyłam. Jeszcze ona miała taki naprawdę połysk, więc naprawdę dobrze się trzymała, mimo że właśnie miała taki efekt błyszczyka, a nie pomadki. Dobra, kochani, więc ja tak wyglądam. Włosy dzisiaj sobie, że tak powiem, ulizałam na lakierze, bo nie chciało mi się już ich myć, więc koczek. A już Wam chyba mówiłam, że zapuszczam te włosy, bo jednak taka fryzurka na koczek jest mi też bardzo wygodna w tygodniu, nie muszę po prostu cały czas i codziennie myć tych włosów. No, więc ja tak wyglądam, zbieram się do pracy i widzimy się później. Hejka. Ale dzisiaj, słuchajcie, pogoda, na szczęście już teraz nie pada. Wczoraj było tak ładnie i słonecznie, a dzisiaj pada, jest szaro, buro, ale na szczęście jest ciepło. Więc idę do auta, a powiem Wam, że zawsze parkuję w innym miejscu i miałam teraz taki, wiecie, mindfuck w ogóle, <laughs> gdzie jest mój samochód. No i słuchajcie, ja się zbieram, bo jadę do Oli na brwi, także znowu będę przez chwilę Angry Birdsem, <laughs> ale będę mieć ładne brwi. I e, przyszły moje paczki. E, mówiłam Wam ostatnio, że zamówiłam Sinsaya, zamówiłam Reserved, będzie trochę takiego wiosennego mierzymy. E, bardzo fajne rzeczy zamówiłam, więc mam nadzieję, że Wam też się spodobają i że coś będzie na mnie ładnie leżało. E, więc jedną paczkę mam do odebrania tutaj z punktu, e, a drugą paczkę muszę jechać odebrać do galerii i zamówiłam sobie też nową książkę i też mam do odbioru w galerii, więc nie wiem, czy teraz zdążę, bo do Oli też mam kawałek, ale jak nie, to będę wracać i wtedy sobie podjadę, więc dzisiaj odbieram wszystkie paczki i będę dla Was nagrywać. Mierzymy! Cieszycie się? <laughs>
Give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Paczki, słuchajcie, odebrane, <laughs> ale przypomniało mi się, że książkę zamówiłam w Empiku, a niestety, ale Empik jest całkiem w innej galerii i już się nie wyrobię, więc jadę do Oli, a potem z takimi brwiami <laughs> złowieszczymi pojadę odebrać moją książkę. A powiem Wam, że weszłam sobie jeszcze na szybko do Rossmanna i kupiłam sobie takie kolczyki.
I powiem Wam, że tak ostatnio przymierzam się do właśnie takich mocniejszych, większych e, kolczyków, coś w złocie. Jakoś tak najlepiej mi e, się nosi złoto w takim większym rozmiarze. Wydaje mi się, że złoto bardziej pasuje do mojej karnacji. Ale jak wiecie, takie kolczyki nawet pozłacane też nie są najtańsze, więc stwierdziłam, że kupię coś takiego. To kosztowało, słuchajcie, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I najpierw sobie po prostu przetestuję takie, mm, wiecie, tanie kolczyki, jak będzie mi się w tym nosiło, chodziło. Dobra. Przymierzymy jeden, zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. Czy ja teraz trafię w dziurkę. O. Mam nadzieję, że nie będą mnie uczulały, bo ja niestety, ale na takie, wiecie, podróbki, <laughs> podjebki, jak ja to mówię, mam uczulenie. E, fajnie to wygląda. Podoba mi się. Koleżanka właśnie ma kolczyki z e, Rossmanna. E, też właśnie takie pozłacane, bo też chciała sobie przetestować, jak jej się będzie w ogóle, wiecie, chodziło, nosiło i tak dalej. I była bardzo zadowolona, więc stwierdziłam, że okej, no to sobie przetestuję. Ale słuchajcie, włożenie w dziurkę bez lusterka dla mnie to jest nie lada wyczyn. Wiecie, wiecie czego się boję najbardziej? Że ja przeważnie noszę takie kolczyki, wiecie, na wkrętki. Dość krzywo ten kolczyk. Właśnie miałam takie wrażenie, że chyba ten szpikulec jest jakiś krzywy, ale to nic, potem sobie to ogarnę. I co? Fajnie to wygląda. Powiem wam, że kiedyś, nie wiem, jakoś nie widziałam się w takich kolczykach, wiecie, nie na wkrętki, nie takie malutkie, tylko coś dyndającego. Czułam się jak taka cyganka, ale teraz mi się podoba. No i co chciałam powiedzieć, że boję się tego, że ja przyzwyczajona do tego, że właśnie mam takie minimalistyczne, malutkie kolczyki, żebym, wiecie, nie wiem, zakładając włosy za ucho czy coś, żebym sobie po prostu nie pociągnęła i nie zerwała ucha. Tego się najbardziej boję. No ale nic, będę testować, także jadę w nowych kolczykach do Oli. <laughs> Nowe kolczyki, będą nowe brwi. Potem jadę po tą książkę i, i jadę do domu i tyle. I tyle z tego wtorku, słuchajcie. Ja już, słuchajcie, wróciłam do domu, załatwiłam wszystko. Przede wszystkim załatwiłam nowe brwi. <laughs> Więc standardowo przez chwilę będę Angry Birdsem. Dzisiaj w ogóle jakoś też tak, nie wiem, czy dłużej Ola przytrzymała farbkę, ale nie wiem, wydaje mi się, że jakieś takie są mocniejsze, ale to nic, jutro sobie zrobię mocniejszy makijaż, żeby to jakoś wyglądało. A wiecie, dwa, trzy dni i to się zmyje, przynajmniej dłużej będą się trzymać. W ogóle zobaczcie, jak mi się włosy dzisiaj spuszyły. Taka pogoda jest, wieje, jakaś, nie wiem, tak mży coś. Tragedia. A ja się zabieram za kolację i dzisiaj mam na kolację bukiet sałat z kolorową papryką, czerwoną cebulą, grzanki pełnoziarniste, sos jogurtowo-ziołowy i wędzony pstrąg. Także wygląda rewelacyjnie. No, wszystko odebrałam. Odebrałam książkę, zaraz Wam pokażę jaką.
O, taką książkę sobie zamówiłam. Nie wierz we wszystko, co czujesz, rozpoznaj swoje emocje i uwolnij się od lęków. Wiele dobrego słyszałam o tej książce. Przede wszystkim, e, co jest super w tej książce, że to nie jest taki, mm, wiecie, taki typowy poradnik. Tu jest bardzo dużo różnych ćwiczeń, e, takich, wiecie, jakichś tabeli do wypełniania, e, więc jestem bardzo ciekawa tej książki. Po prostu, tak jak Wam mówiłam też wczoraj chyba rano, postanowiłam zadbać też tak o siebie i pod kątem takich e, sił witalnych, czyli tak jak Wam mówiłam, no zdrowa dieta, gdzie wiadomo, zdarzają się grzeszki, e, chodzenie wcześniej spać, e, gdzieś tam staram się też e, zadbać o taką chwilę dla siebie. Wróciłam do kąpieli w wannie z pianą, taka chwila relaksu, włączam sobie muzyczkę, wiecie, zamykam oczy e, i chwila totalnego takiego chillu. E, I postanowiłam też zadbać o taką swoją strefę emocjonalną. E, raz na jakiś czas gdzieś tam taka książka mm, w tym stylu pojawiała się gdzieś tam w mojej biblioteczce, natomiast przeważnie to były takie właśnie książki typowo, e, nie wiem w sumie jak to <laughs> dobrze nazwać, nie chodzi mi o to, że to był jakiś taki typowy poradnik, ale właśnie nie była to książka, w której można było znaleźć jakieś ćwiczenia, coś, co, nad czym można byłoby dosłownie popracować. O, na przykład tutaj macie taką tabelę, yy, gdzie jest tak, są wymienione różne emo- emocje yy, i tutaj obok w tabelce jest osoba, która przeżywa tę emocję, co w związku z tym czujesz i co mógłbyś jej doradzić. No i mamy tutaj zawiść, znudzenie, brak zainteresowania, yy, pożądanie seksualne, frustracja, zakłopotanie, no i inne też są, także też możecie gdzieś tam same wpisać tutaj jakieś emocje, które Wam się nasuwają. No i nie wiem, tak naprawdę nie jestem w stanie na tą chwilę się wypowiedzieć na temat tej książki, ponieważ e, no, znam ją tylko z recenzji, że to jest naprawdę coś fajnego i są, jest to książka, do której też wiele osób lubi wracać co jakiś czas, więc no nie mogę się doczekać, więc jeżeli nie dzisiaj, no to jutro wieczorem po prostu e, zabieram się za czytanie. Patrzę, że tutaj jeszcze z tyłu jest jakby taka polecajka, lekarstwo na e, zazdrość, coś takiego. Naucz się ufać i uratuj swój związek. Jakby w tej, w tej strefie akurat u mnie totalnie wszystko gra, już nawet za bardzo w drugą stronę. Mm, ale no tak jak mówię, nad emocjami chciałabym popracować, uwolnić też od pewnych jakichś takich em, schematów, które mnie gdzieś tam od dłuższego czasu mm, frustrują, gnębią, nie wiem też do końca, jak to powiedzieć i właśnie też łapię się na tym, że nie do końca jestem w stanie określić swoje emocje, nie jestem w stanie też do końca jakby znaleźć przyczynę emocji. Chciałabym nad tym zapanować i chciałabym też nie reagować w pewien sposób na różne sytuacje, które dzieją się w życiu, ponieważ one się działy, dzieją i dziać będą. Stąd dziś właśnie postanowiłam o to też zadbać, no i wiecie, najlepiej zająć, yy, zacząć od lektury. Dobra, kochani, kończę yy, na dzisiaj. Idę jeść mojego Suvi Boxa, bo jestem bardzo głodna, aczkolwiek <laughs> powiem Wam, że sałatka wygląda e, super, natomiast te grzanki się komuś chyba zjarały. Także uciekam. Wasz Angry Birds idzie jeść.
Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.